Tabelę atrybutów można edytować w taki podstawowy, w podstawowym zakresie. Gdy otworzymy tabelę atrybutów i włączymy ją do edycji, przełączamy w tryb edycji, mamy aktywne dwa narzędzia: nowe pole oraz usuń pole. Nowe pole to jest właśnie miejsce, gdzie mogę dodać kolejny atrybut. Nazwę miejscowości mam, mam liczbę mieszkańców, mogę dodać sobie na przykład a, powierzchnię miejscowości, na przykład w hektarach. Definiuję, czy będą to liczby całkowite, czy może liczby dziesiętne. Przy liczbach dziesiętnych poza długością, czyli liczbą znaków, tu można wybrać z pewną górką, e, czyli ile liczb możemy wpisać. Można też wpisać precyzję, czyli ile liczb po przecinku będziemy, będziemy chcieli wprowadzić. I taką liczbę, jaką wprowadzimy, taka będzie tutaj dodana. Klikam OK i dostałem taką informację. Gdybym chciał natomiast pola usuwać, to mogę wybrać usuń pole, zaznaczam te pola albo jedno pole do usunięcia, klikam OK i pamiętajcie, żeby zawsze po takich operacjach wyłączać tryb edycji, zachowywać zmiany, jeśli chcemy je zachować, tudzież jak popełniliśmy błędy, to zmiany odrzucamy.